W tym filmie wyjaśnię Ci, co oznaczają granice poznania. Zobaczymy, dlaczego są rzeczy, których nie możemy wiedzieć i jakie są tego przyczyny. W tym filmie wyjaśnię Ci, co oznaczają granice poznania. Przyjrzymy się, dlaczego są rzeczy, których nie możemy wiedzieć oraz jakie są tego przyczyny. Granice poznania opisują, że istnieją rzeczy, których człowiek nie może całkowicie zrozumieć lub poznać. Wynika to z faktu, że nasza wiedza jest zawsze ograniczona. Nasze zmysły i rozum mogą odbierać tylko określone informacje. Zawsze są więc rzeczy, które wykraczają poza nasze możliwości. Granice poznania są ważne, ponieważ pomagają nam kwestionować naszą wiedzę. Musimy zrozumieć, że nie możemy znać wszystkiego. Nawet naukowcy czasami napotykają na te granice. Jednak to nie oznacza, że powinniśmy przestać badać i się uczyć. Nauka pomaga nam dowiedzieć się więcej o świecie i wszechświecie. Jednak również nauka napotyka swoje granice. Istnieją zjawiska, których nie można wyjaśnić dostępnymi obecnie metodami. Pomimo wielkich postępów, zawsze pozostaje część nieznanego. Nasza percepcja jest ważnym czynnikiem granic poznania. To, co widzimy, słyszymy lub czujemy, to często tylko fragment rzeczywistości. Nasze zmysły są ograniczone i nie mogą objąć wszystkiego. Dlatego wiele pozostaje w ukryciu. Istnieje wiele zjawisk, których jeszcze nie rozumiemy. Czasem brakuje nam odpowiednich narzędzi lub teorii, by te zjawiska wyjaśnić. Nawet jeśli wiemy dużo o świecie, wciąż jest wiele rzeczy poza naszym zasięgiem. Takie nierozwiązane zagadki należą do największych wyzwań ludzkości. Język jest kolejną przeszkodą dla naszego poznania. Mamy trudności z dokładnym opisaniem pewnych rzeczy. Niektóre idee lub doświadczenia po prostu nie dają się ująć w słowa. Dlatego wiele pozostaje niejasne, nawet jeśli je czujemy lub domyślamy się ich. Kultura i społeczeństwo wpływają na to, jak rozumiemy świat. Każdy człowiek widzi rzeczy ze swojej własnej perspektywy. Te perspektywy mogą się różnić z powodu wychowania, wiary lub osobistych doświadczeń. To sprawia, że istnieje wiele różnych poglądów i granic poznania. Technologia pomogła nam lepiej zrozumieć świat. Ale nawet najlepsze urządzenia i technologie mają swoje ograniczenia. Nie zawsze mogą dostarczyć odpowiedzi na wszystkie pytania. Dlatego człowiek musi polegać na rozwoju nowych metod, aby dalej postępować.